W tym filmie opowiem o modnych rozwiązaniach wnętrzarskich, które wielu osobom się podobają i które chętnie stosują we własnych mieszkaniach, ale po ich realizacji żałują tej decyzji. Wiele osób marzy o osobnej garderobie, w której mogliby powiesić wszystkie swoje sukienki, ustawić równo na półkach buty i torebki, ale nie zawsze udaje im się prawidłowo obliczyć potrzebną na nią przestrzeń. W efekcie w niewielkich sypialniach, gdzie można by po prostu zainstalować szafę w kształcie litery L, bardzo często wydzielają strefę na garderobę za pomocą ściany. W ten sposób zmniejszają powierzchnię sypialni i uzyskują niewygodne, kątowe przechowywanie, wąskie dojście do rzeczy, a z czasem zagracony schowek zamiast pięknej i wygodnej garderoby. W większości przypadków w małych sypialniach lepiej jest po prostu ustawić szafy wzdłuż ścian i zostawić w pomieszczeniu przestrzeń zamiast na siłę wydzielać zamkniętą garderobę. Podobnie jest z systemem otwierania Tip-On, który pozwala tworzyć czyste, minimalistyczne wnętrza bez zbędnego wizualnego szumu, które dają chociażby uchwyty, ale z czasem te mechanizmy potrafią wyprowadzić z równowagi. Przecież żeby otworzyć szafę, trzeba wykonać trzy czynności. Nacisnąć na drzwiczki, złapać je palcem i pociągnąć do siebie, a potem zamknąć je odpowiednią siłą, tak aby mechanizm się zablokował, ale nie odbił z powrotem. W przypadku niskiej jakości mechanizm często się psuje i wymaga wymiany, a czasami jego elementy odklejają się. Co więcej, niektórzy tracą cierpliwość, gdy przypadkowo opierają się o drzwiczki, a te się otwierają i pozostają otwarte, dopóki nie zamknie się ich starannie. Albo szuflady, które otwierają się, gdy przypadkowo się je zahaczy biodrem. W przypadku kuchni lepiej zastosować wystające fronty górnych szafek, które można pociągnąć, aby otworzyć drzwiczki, a na dolnych szafkach zintegrowane uchwyty. A jeśli już zdecydujesz się na mechanizm Tip-On, to stosuj je tam, gdzie będziesz z nich korzystać rzadko i nie będą narażone na przypadkowe otwarcia. Niektórzy żałują, że zainwestowali w półwyspy kuchenne, które początkowo bardzo chcieli mieć i zaprojektowali w wąskich przestrzeniach kuchni, gdzie brakowało miejsca. W praktyce okazuje się, że ciężko do nich dotrzeć albo najzwyczajniej są za wysokie, przez co staje się półwysep niepraktyczny, chyba że pijemy przy nim margaritę. W efekcie na co dzień rzadko się korzysta z takiego półwyspu. Ludzie zazwyczaj jedzą przy stole albo na kanapie, a pieniądze wydane na to rozwiązanie idą na marne, co staje się źródłem niepotrzebnej frustracji. Wiele osób marzy o czarnych bateriach łazienkowych i kuchennych, aby nadążyć za trendami, a potem niestety żałują tego wyboru. Jeśli baterie są tanie i mają niskiej jakości powłokę, łatwo się niszczą lub odpryskują, szybko tracąc estetyczny wygląd. Co więcej, czarny kolor sam w sobie jest podatny na zabrudzenia. Przy twardej wodzie biały osad staje się bardzo widoczny na kontrastowej powierzchni czerni. Rozwiązaniem jest wybór produktów od sprawdzonych producentów, którzy stosują wysokiej jakości materiały i powłoki.
Warto również zainwestować w systemy filtrów zmiękczających wodę. To rozwiązanie docenią nie tylko baterie czy szklane kabiny prysznicowe, które nie będą pokryte osadem, ale także pralki, zmywarki, na których żywotność negatywnie wpływa twarda woda. Kanapy z niskim oparciem to marzenie wielu miłośników nowoczesnych trendów. Świetnie wyglądają we wnętrzach, optycznie odciążają przestrzeń. Nie są jednak wygodne dla wszystkich, ponieważ niektórym brakuje wysokości oparcia, aby komfortowo się oprzeć. Czasami producenci dodatkowo skracają oparcie, ale nie wydłużają siedziska, co sprawia, że zarówno siedzenie, jak i leżenie na takiej kanapie staje się niewygodne. Dlatego przed zakupem warto wypróbować kanapę w sklepie, usiąść na niej i się położyć, jeśli planujemy z niej aktywnie korzystać. Jeśli marzysz o kanapie z niskim oparciem, wybierz model z dużymi poduszkami, które będą podtrzymywać plecy. Obicie mebli tapicerowanych tkaniną bukli jest na szczycie mody i popularne wśród blogerów. Wygląda świetnie na zdjęciach, co sprawia, że wiele osób chce je mieć. Jednak jeśli masz w domu kota, taka tkanina szybko stanie się jego <laughs> ulubionym drapakiem. Czyszczenie mebli z takiej tkaniny wymaga dużej ostrożności, ponieważ nadmierne tarcie może prowadzić do powstawania zaciągnięć. Wiele osób walczy o jednolite fronty dolnych szafek w kuchni, aby zachować czystość linii i formy. Za takimi frontami często kryją się podwójne lub potrójne szuflady, co pozwala uniknąć dodatkowych podziałów w widocznej części mebli. Jednak, aby dostać się do zawartości szuflad, trzeba najpierw otworzyć, a następnie wysunąć szufladę, co oznacza dwa razy więcej ruchów niż w przypadku zwykłych szuflad. Osobiście mnie to rozwiązanie nie irytuje, ale wiem, że niektórym podwójna czynność bardzo przeszkadza i wolą wybrać widoczne podziały na froncie. Często sensownym rozwiązaniem zarówno wizualnym, jak i funkcjonalnym wydaje się montaż lustra za umywalką i niemal bezpośrednie przyleganie do niego baterii. W praktyce jednak przy dużym ciśnieniu wody i niedbałym użytkowaniu lustro często jest pokryte kroplami, które trzeba czyścić niemal po każdym użyciu. Istnieje jednak prosty trik: użycie preparatów typu niewidzialna wycieraczka do szyb samochodowych, które można zastosować w naszych łazienkach. Dzięki temu krople wody spływają po powierzchni, nie pozostawiając śladów, co redukuje frustrację związaną z częstym myciem. Wspomniany wcześniej system filtrów zmiękczających wodę także może pomóc w zmniejszeniu ilości osadów w szkle, jeśli krople mimo wszystko dostaną się na powierzchnię. Niektórzy marzą o szklanych frontach szafek lub całych garderobach z przezroczystymi przegrodami. Takie rozwiązanie wygląda lekko, stylowo i wizualnie powiększa przestrzeń, dlatego jest często stosowane w nowoczesnych wnętrzach. Nie wszyscy jednak zdają sobie sprawę, że przy takim układzie wszystkie osobiste rzeczy są na widoku, często w różnych kolorach, nie zawsze idealnie uporządkowane, co może sprawiać wrażenie bałaganu.
Wniosek? Zamiast utrzymywać wszystko w idealnym porządku, lepiej zdecydować się na zamknięte przechowywanie lub ciemne czarne szkło. Dzięki temu chaos widoczny z zewnątrz będzie ograniczony, zwłaszcza w ciągu dnia, ponieważ światło dzienne wpadające na szkło będzie częściowo je rozpraszać, ukrywając wnętrze szafek. Szerzej o przeszklonych garderobach, ich wadach i zaletach możecie przeczytać na naszym blogu, link znajdziecie poniżej tego wideo. Wiele osób marzy o kominku, przy którym można spędzać zimowe wieczory, popijając gorącą herbatę. Jednak często okazuje się, że po instalacji używają go tylko kilka razy w roku, głównie dla gości. Przez resztę czasu kominek zajmuje miejsce i nie cieszy właścicieli. Jeśli jednak jest używany regularnie, bez wątpienia jest wspaniałym dodatkiem do wnętrza. Dlatego warto podejść do decyzji o jego instalacji świadomie. Osobiście bardzo lubię kominki, ale te elektryczne na pary. Jednak największym źródłem rozczarowania większości osób po remoncie jest brak wcześniejszego planu. Naprawdę większość błędów i rozczarowań wynika z tego, że remont został przeprowadzony bez przygotowanego projektu. Plan funkcjonalny, wizualizacje i rysunki techniczne pozwalają zaoszczędzić nie tylko czas i pieniądze, ale przede wszystkim nerwy. Dlatego jeśli chcesz uniknąć rozczarowania, zamów projekt wnętrza u specjalisty lub przynajmniej skorzystaj z konsultacji. Jeśli podoba Ci się ten materiał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia na budowie.